Cześć, z tej strony Piotrek. Dzisiaj zaprezentuję Wam B M W osiemset pięćdziesiąt i Nikodema Skotarczaka z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątych pierwszych Koenig Specials, wystawione na sprzedaż za dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy euro, łącznie około czterystu dwudziestu tysięcy na polskie pieniądze. Samochód jest bardzo ładny, no jak widzicie, ja się na niego starałem, koła są bardzo podobne, e, jakby można to powiedzieć, ja ten samochód zrobiłem, bo to była zwykła, norma-, normalna czarna B M K i ja pomyślałem, pomyślałem, wpadłem na pomysł, że zrobię z niej B M W Nikosia. No i tak robię. I pojechałem na drugi dzień kupić spreje dwa, podkładowy i czerwony. No i tak się wziąłem, e, papierem ją ca-, całą obtarłem, żeby tak było i wiecie, bardzo ładnie mi to wyszło. No nie wiem, to już wy oceniacie, ale no mi się podoba. Samochód jest ładny, spoil-, spoiler, jakby spoiler ja dałem od takiego innego samochodu. E, koła są podobne. No B M K jest ładna, moim zdaniem, mi się podoba. No też trzeba by powiedzieć, że, e, szyby na przykład, e, są też czarne, fajne, bo pomalowałem w mat czarny. No wiecie, ładne jest wszystko. No co ja jeszcze wam mogę powiedzieć na ten temat? Tutaj wam pokażę. O, o tutaj, tak. I proszę. No, starałem się jak mogłem. Trochę mnie to wsadziłem trochę w tego pracy. Ale no widzicie, nawet koła są podobne. Jakby no w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ta B M K jest podobna do, e, Nikodema B M Ki. Spoiler tutaj nawet jest. Oczywiście musiałem ją całą rozebrać na części, żeby, wiecie, musiałem ją rozebrać, żeby ona była, no jakby to powiedzieć, żeby no papierem wszystko, że jak sprayowałem to, żeby tam nie pomalować lamp, że szyby, no takie na przykład koła, e, tapicerki, ale mm, środek jest kremowy, u Nikosia w B M C jest czarny. No ale to już wiecie, ale samochód jest moim zdaniem ładny. Tutaj jeszcze wam pokażę. O, proszę, tutaj bardziej przybliżę go. Mi się podoba ta B M K. No, za czter-, za czterysta dwadzieścia tysięcy wystawiona na polskie pieniądze, ale w, jakby kupiono tą B M K do Anglii, kupili ją, ale no, moim zdaniem bardzo ładny samochód.
No tutaj wam pokażę, tak. Obejrzyjcie sobie całą. Na początku są zdjęcia jej, jak to wiecie. Na początku są jej zdjęcia tej B M-ki, jak, jak ją rozebrałem, jak ją podkładowałem. Potem już jest gotowa, cała złożona. I, e, nikt mi nie pomagał. Wiecie, ja sam ją robiłem. E, firma, już wam mówię, miasto, skala jeden do trzydziestu dwóch. Ładny bardzo. A jeszcze wam coś jednego powiem. Budda, słyszałem, że chcesz kupić taką B M kę. Mogę ci moją osp-, odsprzedać, jeśli chcesz. No, więc wiecie, samochód jest bardzo ładny i no, mi się podoba. I Budda, możesz kupić, jeśli chcesz. Ja dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Hej!